Hejka, tutaj Marta z Codziennie Fit i witam Was w kolejnym odcinku Food Diary, czyli takiego filmiku, w którym opowiadam Wam, co jem w ciągu dnia, jak wygląda mój jadłospis. Dzisiaj mam dla Was bardzo takie proste, szybkie, łatwe, oczywiście pyszne i zdrowe pomysły na posiłki, które sprawdzą się zarówno dla osób, które po prostu chcą jeść zdrowo, jak i dla takich, które są na diecie redukcyjnej. To co, zaczynamy? Do dzieła! Pierwszy posiłek, czyli śniadanie. U mnie to były dzisiaj placuszki twarogowe, moje największe odkrycie ostatnich dni. Ja wiem, że w internecie wszyscy już znają to danie, natomiast ja do tej pory go nie próbowałam, ponieważ nie przepadam za twarogiem na słodko. Na szczęście okazało się, że w tych placuszkach tak go nie czuć, w związku z tym spokojnie mogę je jeść. Uważam, że to jest całkowity hit, ponieważ te placuszki to danie na słodko, danie, które bardzo mi smakuje, a jednocześnie, które dzięki temu twarogowi ma dużą zawartość białka, co się bardzo przydaje, ponieważ u mnie czasami w tych śniadaniach te białko trochę kuleje i tutaj cały czas pracuję nad tym, żeby zwiększać jego ilość, więc takie placuszki sprawdzają się świetnie. Ja zazwyczaj jem je z syropem klonowym i garścią świeżych owoców, na przykład borówkami, malinami, jeżynami i innymi. Następnie drugie śniadanie, tym razem padło na moją ulubioną pastę, pastę z awokado, czyli guacamole. Ja ją robię tak, że rozgniatam awokado, dodaję mocno pokrojoną czerwoną cebulkę, jeden kawałeczek ostrej papryki, trochę soku z limonki, sól, pieprz, gotowe, czasami dodaję też czosnek. Mieszam to wszystko, powstaje świetna masa, którą jem sobie tym razem z pieczywkiem wega lekkie o smaku pomidorowym. To jest w ogóle świetny patent na przekąskę także w podróży, czy jeśli idziemy do pracy, czy do szkoły, ponieważ guacamole spokojnie możemy spakować do jakiegoś słoiczka, a te pieczywko wega lekkie pakowane jest w takich małych opakowaniach, w związku z tym można wziąć tylko jedno i sobie po prostu pochrupać. Ja nakładam tą pastę na pieczywko i wsuwam i to jest po prostu <laughs> pyszne. Trzeci posiłek to obiad. Tym razem ten obiad nazywa się Wariacje Marty na temat tego, co miała w lodówce. Nie miałam zbytnio pomysłów na obiad, więc stwierdziłam, że zrobię po prostu ryż z kurczakiem, tylko trochę inaczej. Mamy więc tutaj ryż basmati akurat, bo bardzo lubię jego smak. Do tego pierś z kurczaka marynowana w sosie sojowym, oprócz tego warzywka, pieczarki, papryka, kukurydza, fasolka szparagowa i jeszcze jakiś tam garść warzyw, którą miałam mrożoną w zamrażalniku. To wszystko też jest w sosie na bazie sosu sojowego, czyli sos sojowy, przygotowana woda i dosłownie pół łyżeczki brązowego cukru. To wszystko mieszam, dodaję jeszcze sok z limonki i powstaje pyszny taki orientalny sos, który świetnie pasuje i z kurczakiem, i z ryżem i razem tworzy taką spójną całość. Ja zawsze tego typu dania posypuję jeszcze szczypiorkiem, mam wrażenie, że one wtedy smakują dużo, dużo lepiej. Ten szczypiorek dodaje takiego jeszcze akcentu.
I muszę przyznać, że jak na wariację pod tytułem co mam w lodówce, wyszło całkiem, całkiem nieźle, no i oczywiście szybko. Następny posiłek podwieczorek to mój posiłek awaryjny, tak go często nazywam, ponieważ używam go, że tak powiem, najczęściej wtedy, kiedy brakuje mi tego białka w diecie. Robię wtedy, sięgam po jogurt skyr, ponieważ on ma dużą zawartość białka, a małą, czy tam prawie zerową zawartość tłuszczy, więc sobie podbijamy świetnie to białko. Ja do tego najczęściej dodaję owoce, tym razem jest to mango, ale równie dobrze smakuje na przykład z różowym winogronem, z borówkami, z malinami, więc można tutaj kombinować na różne sposoby. Jeśli zapakujecie ten jogurt do słoika, to możecie też go wziąć ze sobą. Pamiętajcie tylko, żeby najpierw dać owoce, a potem jogurt, wtedy on się tak nie rozbabrze i będzie wyglądał dużo lepiej, a co za tym idzie, bardziej apetycznie. No i ostatnia rzecz, czyli kolacja na szybko. Tym razem u mnie były to wrapy ze szpinakiem, suszonymi pomidorami i serem feta. Farsz oczywiście przygotowuję osobno sobie na patelni, łączę wszystkie składniki, dodaję do tego jeszcze cebulę, czosnek i powstaje taki fajny, zwarty farsz. Jeśli chodzi o wrapy, to najlepiej byłoby mieć własnej roboty placki. Ja najczęściej albo nie mam na to czasu, bo przypominam sobie o tym za późno, albo mi nie wychodzą, bo miałam już kilka podejść do tego, więc najczęściej kupuję takie z jak najlepszym składem tylko mogę. Najczęściej są one dostępne w mniejszych sklepach, ale na przykład też ostatnio w jakimś markecie była edycja takich wrapów pełnoziarnistych i one miały całkiem spoko skład, więc kupiłam sobie na zapas. Warto tak robić, jeśli też nie lubicie siedzieć długo w kuchni, bo nie zawsze wszystko musi być idealnie tak na 100% i zrobione odręcznie domowo. Czasami można się posłużyć czymś gotowym, tylko proszę czytajcie składy, bo akurat jeśli chodzi o wrapy, to no ciężko czasami jest, czasami są tam tłuszcze utwardzone, więc raczej nie bierzemy tego typu naleśników, staramy się wybierać te, które mają w porządku skład. Takie wrapy grilluję sobie na patelni grillowej, potem dekoruję jeszcze jogurtem, kiełkami brokuła i są już gotowe do zjedzenia. I na dzisiaj to już koniec. Tak jak mówiłam, prosto, szybko, łatwo, pysznie i zdrowo. Tak wyglądał dzisiaj mój jadłospis. Jeśli Wam się filmik podobał, dajcie proszę kciuka w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, dzięki temu nie ominą Was żadne nowe filmy. A ja jestem bardzo ciekawa, czy któryś z tych przepisów gości też u Was w domu, czy może macie ochotę go wypróbować. Dajcie mi proszę znać w komentarzu. I na dzisiaj to już tyle. Ja jestem Marta z Codziennie Fit i pokazuję, jak być fit bez spiny. To co? Do zobaczenia! Hejka!